Zgodziły się na dwieście złotych podwyżki, ale nie dostały nawet tyle. Teraz głośno mówią, że zostały oszukane. Pielęgniarki zamiast świętować Międzynarodowy Dzień Pielęgniarki wieszczą upadek Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu i śmierć zawodu. Zamiast święta żałoba. Czarne koszulki i czepki, których na co dzień nie noszą, teraz mogą się policzyć. W ogóle w Wojewódzkim Szpitalu w Tarnobrzegu pracuje ich około czterystu. Na pikiecie było dużo mniej, ale i tak ich głos był słyszalny.
Rząd zapomniał zupełnie chyba, że istnieje taka grupa zawodowa. Nie żądamy cudów. Chcemy mieć po prostu zarobki takie, żebyśmy mogli spokojnie przez miesiąc funkcjonować. Nie jesteśmy gorsi od policjanta, od adwokata, od lekarza, od sędziego.
To protest ogólnopolski, ale pielęgniarki z Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu czują się pokrzywdzone podwójnie. Wina leży po stronie niezrealizowanego porozumienia. Miały być podwyżki od pierwszego kwietnia na wypłatę dwieście złotych więcej, ale nie ma. Ugoda przestała obowiązywać.
Od września sytuacja praktycznie szpitala się nic nie zmieniła, jest taka sama. Minęło pół roku, pan dyrektor nic nie zrobił w tym kierunku, żeby ją polepszyć, żeby dziś szukać oszczędności na nasze kwietniowe podwyżki. Dał nam właściwie tylko wypowiedzenie trzydziestego, jednym związkom nam akurat dał pierwszego kwietnia, kiedy już porozumienie już obowiązywało.
A w tej chwili on nas oszukał, on nie ma w ogóle szacunku do naszej grupy zawodowej.
Szpital pieniędzy nie wypłacił, bo nie ma. Dyrektor źle założył. Miały być dodatkowe środki związane z pakietem onkologicznym ze wzrostem wartości punktów za hospitalizację, która od czterech lat się nie zmienia i nie zmieni się nadal. Pieniędzy dla pielęgniarek na razie nie będzie.
Dzisiaj często jest to po prostu walka o przetrwanie. Jak zaspokoić niezbędne środki na wynagrodzenia, jak zapłacić w terminie ZUS, jak uregulować zobowiązania. Dzisiaj no, większość szpitali działa ze stratami, te straty są no, różnej wielkości. No, rodzi to ogromne problemy, pojawiają się zobowiązania wymagalne, pojawiają się różnego rodzaju działalności strony wierzycieli, którym też się nie ma co dziwić, bo jeżeli firma dostarcza leki, dostarcza środki opatrunkowe, ba, dostarcza ciepło czy, czy, czy chroni obiekt, no też oczekuje zapłaty.
Taka argumentacja nie jest w stanie uspokoić pielęgniarek. W tłumie słychać głosy o trudnościach ze spłatą kredytu czy utrzymaniem dzieci.
Jest nam bardzo przykro, że pomimo y, wielkich nadziei, no dalej stoimy w miejscu, dreptamy, kręcimy się i żadnej chyba dobrej woli ze strony pracodawcy nie zauważyliśmy. Ciągle słyszymy te same tłumaczenia, że nie ma pieniążków, że jak będą, to dostaniemy, no ale kiedy będą? Proszę Państwa, kiedy będą, jak nie było ich rok temu, dwa lata temu, pięć lat temu, to ile będziemy czekać? Do emerytury?
W trosce o swój własny byt przewija się też w postulatach troska o pacjenta. Pielęgniarek brakuje, bo zamiast pracować w kraju wyjeżdżają za granicę. Tam zarabiają lepiej i pracują w lepszych warunkach. Tu jest coraz gorzej, coraz mniej pielęgniarek na oddziale, ma coraz więcej pracy przy pacjentach i coraz bardziej rozbudowaną dokumentację. Traci chory.
Hospicja pękają w szwach. Nie ma pielęgniarek do opieki nad takimi chorymi ludźmi naszymi, obywatelami polskimi. Co będzie dalej, jeżeli tak będzie, że my, polskie nasze koleżanki za granicą zajmują się starszymi ludźmi, a w Polsce nie będzie miał kto zajmować się naszymi rodzicami. Więc będą w odleżynach, będą leżeć chorzy bez opieki. Czy do tego mamy prowadzić, ta polityka rządu do tego doprowadzi, bo przecież nie będzie polskich pielęgniarek. Obumrze zawód pielęgniarski, który jest takim pięknym zawodem, takim szlachetnym.
Dyrekcja wydaje się iść z pielęgniarkami ramię w ramię, otwarta na rozmowy i rozumiejąca rosnące wymagania pielęgniarek.
Przeczytałem te wszystkie hasła, które, które tutaj są. E, oczywiście ja się z tym zgadzam. Ja się z tym zgadzam jak najbardziej. Ja wierzę tym, tym, tym kobietom, e, to, co, to, co mówią, z tym, że no, to nie jest taka prosta decyzja.
Decyzja byłaby prostsza, ale dyrekcja uzasadnia, że ma związane ręce. Winny jest system i polityka rządu.
Robiliśmy różne symulacje, żeby e, wywiązać się z tego, z tych zobowiązań. No niestety ekonomia jest nieubłagana. Albo fundusz podniesie wartość punktową, albo e, będziemy musieli zwolnić ludzi.
Wtorkowa pikieta to długa lista pretensji i żądań. Wśród nich najczęściej pojawia się godna płaca dla pielęgniarek, ale nie tylko, w całej Polsce.
Jest nam przykro, że my, osoby dorosłe, musimy stać na chodniku, na krawężnikach i w taki sposób prymitywny czasami może komuś się wydawać, protestować. Oceniają nas pacjenci, oceniają nas ludzie z boku, czasami nie rozumieją, dlaczego my stoimy, dlaczego my pikietujemy, skoro nam jest tak dobrze. Nie jest nam dobrze, bo osoby, które wychodzą poza szpital, które chcą coś zmienić, które protestują, które nakładają czapki, czepki, które do tej pory nie nosiliśmy, no to chyba chcą, chcą coś zmienić, prawda? Chyba chcą, żeby było lepiej, żeby było lepiej nie tylko nam, ale też pacjentom.
To miała być zwykła pikieta pielęgniarek w dzień ich święta. Sprawa może zakończyć się w sądzie. Niewykluczone jest też, że pielęgniarki na dłużej odejdą od łóżek pacjentów. Dyrektor widzi dwa rozwiązania. Albo wzrośnie składka zdrowotna, którą płaci każdy ubezpieczony, albo więcej na opiekę zdrowotną pójdzie z budżetu państwa. Pomoc może nadejść, ale tylko wraz z naprawą służby zdrowia w kraju.